Halo, wariaci! Pierdol się. Kurwa, studenciaki wydzwaniają non stop.
No, a skąd numer wzięli?
Jeden drugiemu przekazuje.
No.
I temu daj, a później przekażę następnemu.
No, a następny następnemu i kurwa wychodzi, że teraz pora się zaczyna już, jak to się mówi. No jeszcze nie za bardzo. Ale od godziny 4 do 7 jeden... O, wiem.
Trzeba powiedzieć, żeby się odpierdolili.
Słucham. Dzień dobry. Tak? No dobrze, wy z Poznania, ja z Krakowa. Tak. Nie. No bo także nie, bo jestem pana Koniona i do tego i w sumie przyjechałem do niego. Tak. Tak to tak, srak. Tak. No i co jeszcze? No już temat zakończony.
Nie pierdolą głupoty pewnie.
To może studenciaki.
Tak, my studenci.
No to by studenci, jak to się mówi, ale może logiczne, kurwa, tego, a jak te bałwany się spotkają, kurwa, w grupie i one wiele ele.
A przyjechać nie ma komu odwiedzić, no.
Tak, przyjadą.
Patrz.
Żeby się nie zestrali.
Wojtochy.
Kurwa.
O, nie ponosił drzewa.
Kto?
Major.
Zapomnij ty.
Widzisz, ile z tyłu leży ponoszonych?
Aż...
To wszystko Major zrobił.
To wszystko major?
No.
Tak.
O.
To się chłop za robotę wziął chyba.
No.
Major ile drzewa nosił.
No.
Dobry z niego człowiek. Pomaga. <laughs> O kurde.
Nosił, pomagał i rąbał.
O, i tu w wiaderkach ile drzewa. O.
No.
To wszystko mają rąbał.
Widzisz, ile Major narobił?
No to...
Jeszcze w chlebku ile?
Piwko jemu dobre trzeba kupić za to. No.
Pizdę?
Pizdy to może dostać.
A, pizdę może dostać.
No. W dwie lampy.
Bloczkiem, bloczkiem.
Dwie lampy kupi. Tylko żarówki nie chce kupić.
A tutaj ten Lublin to na chodzie ten Lublin, czy on tak chodzi?
Chodzi.
Odpalić można?
Można.
Tylko że akumulatora na razie nie ma.
A to nie odpali się bez akumulatora.
No, akumulator jest.
Jest zapasowy.
Jest? O.
A Krzysiek w szkole był tej mechanicznej, to się zna.
Co tam?
No nie.
Na chodzie ten Lublin, czy? No.
Może sąsiad.
No to przyjechał.
Sąsiad. Kargul.
No ale alo, alo. Ale to
To pół, pełna.
Pełna.
To na pół było przewalone.
Bo ten, od spodu coś
Albo
Od spodu takie o.
o.
Się jajko i o tak o postawić.
jajko. A co cię przeszkadza?
Co?
No, jajko.
Ja? Jajko? U ciebie?
Tak, no, ma, jajko, o, jajko jest.
A kto zrobił jajko?
O, zobacz, jak wyglądasz.
Dwa jajka.
Pokaż.
Zobacz, jak wyglądasz.
A to będzie moja.
A kole możesz?
Cukru dużo.
Nie.
Nie wolno sobie. Ucz.
To lepiej piwo. O.
Postaw. Albo oddaj. Wygrałem, przegrałem.
Przyjmiesz czapkę. O.
A to nie te.
To ja wiem, czapeczkę to ja pamiętam. Już mam dwie.
O, dzisiaj będziesz do... Jak Mar nie przyjedzie,
No, to co?
to będziesz nocować u mnie.
No to będę. Dywanki mam. To na podłodze mogę być.
Nie.
O tam.
A tam? Tam jest pełno narzędzi.
Cicho. Tak? Halo? Tak, halo.
Podpisuj pan.
Kobieta jakaś dzwoni.
Mhm. Powtórzę pani jeszcze raz, bo ja zbytnio nie słyszę, bo... Ale jaki? Jaki współlokator?
Może do Krzyśka.
Nic nie dostałem.
A paczka doszła ode mnie, przysyłałem.
Jak kupię sobie topa?
A skąd?
Z Olsztyna była przesyłka.
Może i doszła, nie wiem.
O, kontener załadowany.
Ja twój komputer ukradłem? To trochę się zdziwię to. Nie, słuchaj, na żartach się znam, ale nie na głupich. To raz. Bo lubię grzysko i kartoflisko.
I the best.
A wy kurwa tam w tym swoim studenciku pierdolonym siedzicie i pierdolicie. To weźcie się ogółem, połóżcie wszyscy w łóżku i się pierdolcie równo. Bo do chuja to niepodobne jest. I nie wydzwaniajcie kurwa na ten numer. Bo słowo honoru. Ja się dowiem kurwa gdzie to jest i jaki to jest kurwa budynek. A wiem gdzie jest przeciętny kurwa hotel i tutaj się dowiem, że z którego numeru dzwonią kurwa i gdzie jesteście. I to tak się nie może pierdolić.
O, taki kontener. Wody tu wlać.